Słuchajcie, jestem właśnie w Śródmieściu pod sklepem K und K, to jest ulica Van-Delden-Straße, a tam obok mamy Bahnhofstrasse. Jest, była tu wcześniej towarówka, ale jak widać budynek jest w remoncie, no i jak widać już dykta, dykta jest tutaj i tu była właśnie towarówka w tym miejscu. Co prawda już nagrywałem stąd raport, ale nagrywam jeszcze raz, bo wtedy padało strasznie. Tym razem mogę wam lepiej pokazać. O, zobaczcie. Nie widać tu nic. Tak wygląda budynek od środka. Do środka nie będę wejść, bo tam są pracownicy. Raport z e, trzynastego kwietnia. Tak obecnie wygląda stan. Są już nowe drzwi zamontowane.